Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku. Tym razem niespodzianka, bo trochę poopowiadam o sobie, o swojej firmie i o tak zwanym rebrandingu marki syrowka.com. Bardzo się cieszę i wszyscy cieszymy się na ten rebranding. Mam nadzieję, że to, co za chwilę usłyszysz, będzie dla Ciebie również ciekawe, a co najważniejsze inspirujące. Zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka podcastu Idź swoją drogą. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy syrowka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Skąd pomysł na obecne logo? Obecne logo to jest mózg, który składa się z bardzo, bardzo wielu kulek. Chciałabym powiedzieć tysiąca czy miliona, no oczywiście tak nie jest. <laughs> Zacznę od genezy, ponieważ bardzo interesowała mnie neurobiologia, bardzo interesowała mnie kwestia poznania i dowiedzenia się, czym jest mózg, jak on działa, bo oczywiście bardzo interesowały mnie kwestie związane z zachowaniami ludzi. I chciałam wiedzieć, skąd to wszystko wynika, jak to się dzieje. Nawet przez chwilę zastanawiałam się nad tym, czy nie pójść na studia związane właśnie z neurokognitywistyką. Natomiast studia te były w Poznaniu wtedy tylko i były w trybie dziennym, co oczywiście, ponieważ miałam wtedy x lat, <laughs> a co najważniejsze i pracę, i zobowiązania zawodowe, i prywatne, no nie byłam w stanie już tego pociągnąć, dlatego też podjęłam decyzję, że tyle, ile mogę się nauczę, dowiem, pokupowałam sobie różne, przeróżne bardzo książki, co mogłam, dowiedziałam się. Na tyle mnie to zafascynowało, że oczywiście tą naukę kontynuuję nie tylko już samodzielnie, ale również uzupełniam ją w tej chwili na studiach.
Natomiast wracając do logotypu i do tego, co się dzieje w marce syrowka.com, 10 lat temu pojawił się taki pomysł na stworzenie firmy pod nazwą Eudaimonia. I ta firma miała pomagać ludziom, zresztą w nurcie psychologii pozytywnej, która mnie jeszcze bardziej zafascynowała niż neurokognitywistyka, i miała pomagać ludziom właśnie w podnoszeniu dobrostanu. Tak ogólnie jeszcze wtedy nie chciałam, czy też nie wiedziałam, że będę się specjalizowała w obszarze zawodowym. No i nawet stworzyłam taki warsztat, prezentację, naprawdę byłam bardzo z tego zadowolona. Też opierało się to o talenty Gallupa w jakiejś tam części, ale nie tylko. W każdym razie wtedy zgłosiłam się do bardzo fajnej dziewczyny, która stworzyła mi cały branding firmy, która nazywała się Eudaimonia, a może wspomnę to trudne skądinąd słowo, oznacza po grecku szczęście. I też wspomnę bardzo ważną, istotną rzecz, a mianowicie pracuję cały czas według tej koncepcji modelu wielorakiego Carol Ryff, opierającego się właśnie na dobrostanie eudaimonistycznym, czyli tym, żeby sobie właśnie podnosić swój poziom dobrostanu w sposób taki bardziej trwały niż tylko hedonistycznie. No i tak sobie pobyłam chwilę z tą marką, niestety zawirowania zawodowe, też rodzinne, bo wtedy to był też taki czas, kiedy musiałam się zająć bardziej dziećmi, spowodowały, że porzuciłam ten pomysł, wróciłam do korporacji. Zresztą bardzo sobie to chwalę, ale wracając do logotypu, 3 lata temu, jak podjęłam decyzję o otworzeniu własnej firmy, pomyślałam sobie, że dobrze byłoby skorzystać z tego, co mi się podoba, co definiuje mój pomysł w kwestii właśnie tworzenia swojej własnej marki. I skorzystałam właśnie z tego logotypu, tyle tylko, że dostałam taki feedback, tak się ładnie mówi, <laughs> informację zwrotną od wielu osób, że jednak nazwa Eudaimonia jest bardzo trudna i może po prostu zamienić nazwę marki na syrowka.com. Nie powiem, że od razu zrobiłam hip hip hura. <laughs> W takich sytuacjach dość długo się nad tym zastanawiam. Mi się jakoś tak wydawało, że <laughs> Eudaimonia jest takim prostym słowem, oczywistym dla wielu ludzi. Aczkolwiek dałam się przekonać i tak powstała 2,5 roku temu marka właśnie syrowka.com. Bardzo oczywiście jestem z niej dumna. Idea, jaka przyświecała w ogóle tworzeniu tych elementów graficznych, to był właśnie to miejsce tworzenia wszystkich ludzkich zamysłów dotyczących i działania, rozwoju. Chodziło o różne wybory dokonywane przez ludzi, więc ta ilość tych kolorowych kulek pojawiająca się w mózgu odzwierciedlała też to. Poza tym bardzo lubię barwne, kolorowe, kreatywne elementy.
Jednocześnie ta złożoność naszego umysłu, miałam takie uczucie, że ta ilość kulek symbolizuje właśnie tą złożoność. W każdym razie jako ciekawostkę chcę powiedzieć, że wtedy, kiedy pierwszy raz udałam się na jakieś tam zajęcia na SWPS, na studia na SWPS-ie, zobaczyłam, że Centrum Psychoterapii ma niebezpiecznie podobne logo. <laughs> Oczywiście to nie jest tak, że podejrzewam w jakikolwiek sposób, że to logo zostało ściągnięte z mojego, absolutnie nie. Raczej myślę, że po prostu great minds think alike, dlatego też oczywiście uśmiechnęłam się do tego, ale jeszcze wtedy nie pojawiła się koncepcja zmiany logo. Ta koncepcja pojawiła się, ponieważ spotkałam się z moją koleżanką po fachu. Rozmawiałyśmy sobie o rozwoju jej firmy i oczywiście mojej firmy. Rozmawiałyśmy też przy okazji o wizerunku marki osobistej i przy tej okazji bardzo, bardzo Małgosia zainspirowała mnie do tego, żeby przyjrzeć się, w jaki sposób ja prezentuję się na zewnątrz. I naprawdę, bardzo szczerze chcę powiedzieć, że byłam przekonana, że mój wizerunek jest bardzo spójny. <laughs> Natomiast w momencie, kiedy obejrzałam drugą i trzecią grafikę i oczywiście już widziałam, że coś jest nie tak, postanowiłam stworzyć z tego taki, nazwijmy to, podręcznik do rebrandingu, po to, żeby zgłaszając się do osoby, która się zajmuje w ogóle tworzeniem logotypów czy rebrandingiem i grafiką, żeby łatwiej było się nam komunikować, żeby mogła przedstawić, jak wygląda marka syrowka.com. I ku <laughs> mojemu przerażeniu z minuty na minutę, a de facto z grafiki na grafikę, okazywało się, że marka syrowka.com przez te 2,5 roku po prostu raczej wyglądała wizerunkowo jak wielki, kolorowy, <laughs> niczym, że tak powiem, nieokiełznany ptak. <laughs> Trochę jak u cyganki w tobołku, było i to, i to, i to, i to, i to, i to, i dlaczego nie tamto? <laughs> Naprawdę byłam bardzo zdziwiona, aczkolwiek każda z tych grafik bardzo mi się podobała, gdy była pojedynczo. Natomiast <laughs> jak zobaczyłam całość, no to trochę oniemiałam. Oczywiście Małgosi do tej pory bardzo jestem wdzięczna za to, że zwróciła mi na to uwagę i mnie w tym kierunku zainspirowała. I to spowodowało, że właśnie pod koniec tego roku, zeszłego przepraszam, postanowiłam znaleźć kogoś, kto zapewni tą spójność, pomoże mi z powrotem to poukładać, a przede wszystkim przemyśli na nowo, jak komunikować wizerunkowo markę. I taką osobą jest Sylwia Lenart, którą bardzo polecam wszystkim osobom, które potrzebują takiego wsparcia.
I Sylwia tutaj rzeczywiście poświęciła dużo czasu razem ze swoim zespołem na to, żeby dowiedzieć się, czym się zajmujemy. Mamy już bardzo rozbudowaną firmę, dlatego wymagało to naprawdę dużej ilości czasu, żeby to wszystko omówić, sprawdzić, skomponować, bym powiedziała. I rzeczywiście głównym celem miał być delikatny de facto refreshing, ale po tym, co Sylwia zobaczyła razem z zespołem, postanowiła zaproponować dość dużą zmianę. I wiem, że ta zmiana jest radykalna, nawet bym powiedziała, aczkolwiek wywodzi się z głównej koncepcji, czyli tej związanej z mózgiem. Mamy teraz de facto 6 kulek, a nie 60. <laughs> Są one równie pięknie kolorowe, więc uf. <laughs> Nazwa firmy i typografia tutaj nazwy firmy została tak tylko bardzo delikatnie przeformułowana. Dlatego też chcę powiedzieć, że nowe logo nie zrywa zupełnie z poprzednią wersją, aczkolwiek rzeczywiście jest czymś zupełnie nowym, bardzo odświeżonym sposobem patrzenia na markę, a uzupełnieniem nowego logotypu jest umieszczenie w centrum literki S, która nawiązuje do nazwy marki. I teraz ta nowa wersja może nasuwać skojarzenia z sygnetem i ponieważ takie skojarzenia i mi przyszły, jak to zobaczyłam, pomyślałam sobie, że jak będę chciała się kiedyś nagrodzić, to może taki sygnet sobie sprawię. Wracając jednak do nowej marki, mamy rzeczywiście S w pośrodku. Trochę to też nawiązuje do tego, w jaki sposób nazwaliśmy nasz zespół, bo nasz zespół nazywa się S1, <laughs> od Formuły 1, od F1, szybkiej i niezwykle emocjonującej w odbiorze i zawsze z pięknym finałem. No i taka właśnie jest marka syrowka.com, kreująca rozwiązania tuż przed trendami dotyczącymi rynku pracy i przyszłości zatrudnienia czy rozwoju kompetencji, jednocześnie tworząca trendy w zakresie zarządzania posiadanymi talentami, budowy kultury całej organizacji opartej na potencjale oraz wdrażania skutecznych praktyk rozwojowych w organizacji. To jest to, czym się teraz zajmujemy. Nie wiem, czy za 3 lata będzie to samo. Bardzo się rozwijamy, podążamy bardzo za trendami, zachęcamy naszych klientów do tego samego, tak więc zobaczymy, co będzie za 3 lata. Dzisiaj jesteśmy tu z nowym logotypem i bardzo, bardzo serdecznie zachęcam Ciebie do obejrzenia naszej nowej odsłony, tego, w jaki sposób się prezentujemy. Te zmiany będziemy wdrażać sukcesywnie, bo rzeczywiście narzędzi, materiałów i miejsc, w których ta zmiana będzie dokonana, będzie bardzo dużo. <laughs> Natomiast dziękuję Ci również za odsłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób zachęciło Ciebie to do spojrzenia na Twoją markę osobistą, czy też jeżeli zarządzasz, pracujesz w korporacji i odpowiadasz za marketing, może za jakiś refreshing waszej marki, czy też spojrzenie na to, w jaki sposób wy prezentujecie siebie. I bardzo Ci serdecznie dziękuję za możliwość pobycia tutaj wspólnie razem i zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków podcastu Idź swoją drogą. Do usłyszenia.